Cześć, ja jestem Spooky, a my kontynuujemy historię z Assassin's Creed Valhalla. I przez kontynuujemy historię dzisiaj mam na myśli to. Mamy nowy event, który powinien się odpalić w momencie, gdy wrócimy do naszej bazy, czyli do Kruczej Przystani. Tak czy siak musimy, bo Randvi jest w Kruczej Przystani, żeby oddać jej zadanie, no to, to musimy tam wrócić, więc pewnie automatycznie się coś uruchomi. Dlatego też z tego powodu jestem dalej w Lundenie, bo normalnie bym się już przeniósł do tego obszaru, ale obawiałem się, że jak się przeniosę, to właśnie coś się automatycznie samo uruchomi i niekoniecznie będziecie mogli to zobaczyć. Więc przywitam was ekranem wczytywania. No ale chyba mi wybaczycie. Wolałem tam dmuchać na zimne. Pewnie nie, tak nie będzie, trzeba będzie podbiec, szczególnie tu na mapie zobaczyłem, że tam jest punkt, do którego trzeba podejść. A to zobaczycie przy okazji, gdzie trzeba podejść. Gdzieś w tamtą stronę. No dobra, to zanim to odpalimy, to chyba jednak się cofniemy i pójdziemy do Randvi. Przekazać informację o
Eivor.
Lundenie. Moment, nie teraz. Czyli zakończymy wątek Lundenu.
Good to see you,
Może uda się kontynuować romans.
London is with us, and cleansed of the Order.
Good. Hytham will be pleased.
Co już zawarte. Przy okazji podwyższymy poziom trochę. O, dobra. Nie musimy jej zaczepiać. Podwyższymy poziom osady. Musimy... Jednym z zadań jest podwyższenie do piątego poziomu, więc... Yy,
I should speak with Hytham.
później. A faktycznie mamy ten? O! Nie, to zakończmy. A, powiedziałem, że będziemy robić jedno, a robimy drugie. Też jestem fajny. No wybaczcie.
The Order has been purged from London.
Ale jestem ciekawy.
For now they hold no power there.
That is good news. And I would celebrate, but for the fact that Jorvik now suffers from the same infestation.
Jorvik.
Jorvik is a city under Norse control. I should have less problem finding allies here.
That is a hopeful way of seeing it. Speak to Randvi when you wish to travel there. Do you need something?
O, mamy nowe wskazówki. Tu jest na złoto. Czyżbyśmy mogli medaliony przekazać? Nie. Stron kodeksu też nie możemy.
I have to go.
Then go in peace.
Ale on chyba dał nam wskazówki. O, całkiem dużo wskazówek. Żagiew. Żawiek, Żagiew jest w Jorviku. List od ubogiego towarzysza broni w Chrystusie. Fragment dłuższego listu. Żagiew, religijna fanatyczka uwielbiająca siać zniszczenie. Muszą zginąć, by reszta z nas mogła żyć. Ubogi towarzysz broni w Chrystusie. Igła. Rozkazy igły. Igła słynie z obrzynania monet i handlu na czarnym rynku. Muszą zginąć, by reszta z nas mogła żyć. Skarbnik. Człek ustosunkowany, inteligentny i nieuchwytny. No i reszta podobna jak tam. Ciekawe, że ten żyje. Tu byśmy mieli całą... Jakbyśmy tego zabili, to podejrzewam, żebyśmy mieli wszystkie informacje o killu. Tym też się zajmiemy, ale później. Teraz już tak jak obiecałem, idziemy za eventem. Przy wiosce zaraz gdzieś. O! Się przestraszyłem, że to się rusza. O, to co tu się z pogodą dzieje? Wyzwanie bogów. Ło, burza. <gasps> Kometa. O, ale przywaliła.
What in the Nine Realms was that?
Idziemy zobaczyć. Zbadaj miejsce upadku.
What do you see, Sýnin?
O, tu ktoś stoi.
Careful, Grandmother. Something fell from the sky to earth like it has been thrown by Odin himself.
A strength he no doubt wishes he possessed. No danger remains, but look. It revealed something hidden in the mountainside.
Hmm. Looks almost like a door.
If it is, then it's the door to something that I have long been searching for. May I ask you for a kindness, stranger?
My name is Eivor of the Raven Clan, and that depends on how kind you need me to be.
Will you grant me a home while I investigate the door, Eivor of the Raven Clan?
I don't make a habit of sheltering strangers.
My name is Hildiran. There. Now we are no longer strangers. Please.
Jak, żeby to było takie proste.
I am right, then this is Freya's gate. Allow me to stay, and I will help you discover the treasures that lay on the other side.
Very well. I'll give you a small piece of land to make a home on, and supplies from our raids to build with.
Thank you, kind Eivor. The gods smile on you.
I may be kind, but I am no fool. Everyone must pull their weight, and I expect no less from you.
A fair rule, and one I can easily follow.
No dobra, ale to wychodzi na to, że będę musiał jej coś wybudować. W związku z tym będę musiał zdobyć surowce, których chyba nie mam. O nie. A może nie będę musiał. Porozmawiaj z Hildran. Tam jest.
Eivor the Kind, a welcomed visit. Like what you see.
To Walkiria.
Certainly made this space your own. But how does this help you open a stone door?
It is a shrine to Freya. We will need her favor if we wish to reveal the hidden treasures.
Oh, it's we now, is it?
I told you, Eivor, you will want to see what is on the other side. Now come. Freya demands combat before she will aid us.
For a moment I thought you meant for me to fight you.
Fear not. I can handle myself.
I cannot possibly fight you. I would kill you.
You could try. Attack me.
Oho. Haha! Jest siara.
And let's give Lady Freya a fight. Fight harder, Eivor.
Jak ona unika.
Yes, give me everything you have. You're leaving yourself open to attack.
This old woman fights like a young Jomsvikinger.
Dobra, trochę ten. Dobrze się bije. Unika wszystkiego prawie. O, na to czekałem. Dobrze.
You're leaving yourself open to attack.
Muszę tutaj grać tym spowolnieniem czasu. Tu worek treningowy jest. Babunia, co? No, no. Dobrze. Całkiem nieźle mi poszło.
Now watch.
Ło! A co to?
Come at me again!
What magic is this? And how do you fight with the strength of a berserker?
I can teach you, Eivor. But first, we fight!
Dobrze. Moc dwieście siedemdziesiąt cztery. Nie mam umiejętności żadnych. Oj. Ona nie reaguje na ciosy. W sensie, można ją okładać, ale nic sobie z tego nie robi. O, dobrze.
Nie reaguje teraz. Chyba się zbugowała, ale to ciśniemy do końca. Dobra.
These aren't my weapons.
Are you already making excuses, stranger?
Dobra. Koniec.
Good. That was good.
Kolejny. O, wróciliśmy.
I have seen many strange things, but nothing like this. What magic do you possess? I've not seen a seer fight like that.
I am no seer. I am what you see before you. An old warrior with a knowledge of secrets.
If that was not magic, then what was it?
That was a battle meditation. You entered Hugurheim, the mind's realm. It is a secret form of training that not many know. You can attack full force with no fear of injury.
And yet you know this training.
You're glad to have let me stay now, aren't you?
Very much. Tell me, what part does the amulet play?
It is a vessel. It needs to be filled with the energy created in battle. But it will only work with this type of shrine. They can be found all over Mercia.
I have many questions still.
I promise you will get answers. But first, I have marked a shrine location on your map. Once there, enter a meditation. The amulet will pull you into Hugurheim.
And what happens when I finish my training?
Then you return to me.
Very well.
Ciekawe. Podejrzane zarazem.
Something of you reminds me of her.
Go now, kind Eivor, and train.
Ciekawe i podejrzane. Medytuj przy kapliczce. Tu od razu inne pokazuje gdzieś? Nie.
No dobra, to się tam udamy. Tylko musimy tu najpierw skoczyć. Jak podejdę blisko, to już wam pokażę, co się tam będzie działo. Chciałbym to w miarę zamknąć ciasno w odcinkach, więc nie oszczędzę wam tych podróży. Zbliżamy się już do kapliczki. O, tam stoi, przy samym tym urwisku. Swoją drogą tu jest też punkt do synchronizacji, więc myślę, że dobrze by było go od razu synchronizować. Co prawda ten obszar, na którym teraz jesteśmy, nie byliśmy jeszcze tutaj, a przynajmniej nie w ramach zdobywania sojuszy, czy podbijania regionów, ale dzięki temu, że go sobie zsynchronizujemy właśnie, to będzie nam łatwiej tu wrócić. Nie będziemy musieli tego kawału całego lecieć, jak rozpoczniemy podbój. Z tym, że odpuścimy sobie skarby póki co. Skarby zamkniemy w odcinkach dotyczących konkretnie tej lokalizacji. No, do góry. Do góry, Eivor. I mamy synchronizację. Piękny jesienny klimat. Tam nawet śniegu trochę leży. Nawet nie trochę, tylko dużo. Ale górzysty teren. Hop. Już nawet coś tu znalazłem. Ale to przypadkiem pewnie wcześniej. Dobra, idziemy do kapliczki. Jest ona tam ciutkę niżej. Na końcu tej skały, półki takiej skalnej. Ja mam wrażenie, że ona jest walkirią, ta babcia.
Shrine she told me about.
Medytacja. Tu jest jakiś obóz pod spodem.
O! Stanica Ven Kolan. No teraz latamy w kruka, to może tak zrobimy. O! Zasady próby. Zdobywaj punkty w oparciu o swoje dokonania podczas każdej z prób i zamieniaj je na nagrody. Hungrheim zapewni ci wyposażenie oraz zdolności niezbędne do ukończenia prób. Nie będziesz mieć jednak dostępu do ekwipunku. Składowe wyniku. Informacje o działaniach zapewniających punkty. Skrytobójstwa, zachowanie anonimowości, wykradnij wszystkie artefakty. Wyposażenie. Medale i nagrody. Pokazuje docelowy wynik dla każdego medalu. Najedź na każdy, aby sprawdzić nagrody. Wyposażenie, jakim będziesz dysponować podczas wyzwania. Najedź na każdy element, aby dowiedzieć się więcej. Zdolności, jakimi będziesz dysponować podczas wyzwania. Najedź na każdą z nich, aby dowiedzieć się więcej. Całą jedną zdolność mam. Pominięcie, po... Pominięcie poziomu trudności. Ustawia... Ustawienia poziomu trudności będą pomijane w czasie trwania próby. Po jej zakończeniu przy... powrócą do wybranych przez ciebie wartości. Mhm. Dywersja. No dobra. Wykradnij... Cel: wykradnij wszystkie artefakty. Składowe wyniku. Skrytobójstwo, zachowanie anonimowości, wykradnij wszystkie artefakty. No dobra. Rozpocznij próbę. Ciekaw jestem, czy wszystkie trzeba zrobić. Ale jeżeli tak będzie, to tylko pokażę wam, na czym to polega. Nie będę tego nagrywać, bo to będzie spamowanie w kółko różnych rzeczy. Po prostu dam, pokażę wam, o co chodzi i jak będę kończyć, to wtedy ogarniemy. Raz spróbujemy sobie przejść.
By the gods, it's as though I'm dreaming while awake.
Razem. Dobra, nie mam strzał kompletnie. Od razu znalazłem się w tym obozie, co poniżej był.
Hmm. Feel stronger already. Can this truly be the work of my mind?
Mogę zgładzić. Ciekawe, czy bezpiecznie. O, dobrze. Zainteresował się wystarczająco, żeby podejść chyba. Jednak nie.
Tu można gwizdnąć, o ile dobrze pamiętam. No chodź, chodź. No jak się krępuje chłop? Chodź tu, chodź tu. O, idzie. O, zauważył mnie tu z tej strony. O, z sztyletami walczę. Jak to wywija dziwnie. Dobra, ale ja bym chciał powtórzyć tą próbę. Da się? Tam mnie ziomek widzi. Powiem szczerze, zachowanie anonimowości tutaj jest bardzo trudne. Dobra, ten zginął. Przykro mi też, że nie udało mi się faktycznie tej anonimowości zachować. Gdzie on jest? A tam aż się kryje.
I co trzeba nazbierać? Widzicie, tam jest... Nazbierać trzeba tysiąc punktów. Najwięcej punktów mogliśmy dostać, jeżeli byśmy zachowali anonimowość. O, za skrytobójstwa też.
Better keep my eyes open.
O, teraz sobie gwizdniemy. Gościu tu powinien podejść. I punkty za skrytobójstwa. Dobra. No ale tak jak tam było, najwięcej punktów, praktycznie całość, można było zdobyć za samo bycie niewykrytym. Teraz trzeba trochę naspamić tych punktów, żeby próba była zaliczona. Nie są łatwe te wyzwania, ale są ciekawe. No i pewnie w zależności od tego, którą tak jakby szkołę się wybierze, czy niedźwiedzia, kruka, czy wilka, niczym w Wiedźminie, to trochę inny styl trzeba przyjąć. Niedźwiedź to brutal typowy, kruk to taki spryciarz, a wilk, no nie wiem, łowca jakiś chyba, nie? Tych ludków jeszcze jest dość sporo. Można popróbować. Tędy nie przemkniemy. To nie widzę go. Zaczepi go? No idź. On go ogłuszył w ogóle. O, ten stoi tyłem, dobrze. Gołąbki są potrzebne, żeby...
Mm. Thor lends me strength.
W sensie te grzyby. Żeby adrenalinę sobie odbudowywać. Dzięki temu umiejętności można używać. A, i tu tak jakby się zdobywa też poziom tych, tego wyzwania.
Teraz tam za wodospad trzeba przejść. Muszę przejść górą, bo mogę ich zaalarmować. No gość ucieka, no. O, da się powoli przejść. Dobra. No ale ogólnie to słabo nam poszło, nie? Bo tu tysiąc punktów trzeba było zebrać, a my tam raptem czterysta mieliśmy. No, różne poziomy. Medale. Pokazuje zdobyte przez ciebie medale, tylko nowe medale zapewniają nagrody. Nowo zdobyty medal będzie błyszczał. Energia bitewna plus dziesięć. No, to o to chodzi. Tak więc ja wam życzę miłego próbowania i miłego grania. I do zobaczenia w następnym odcinku już z fabuły. Ja to, to jest aktywność dodatkowa, pokazałem mniej więcej jak wygląda. Wy możecie sobie ją ogarnąć sami. Ja wam pokażę po prostu, co udało mi się z tego zdobyć. A pomęczę sobie w, się w wolnych chwilach sam z tym. Nawet dobrze, bo mi trochę brakuje takiej aktywności poza nagrywaniem, gdzie będę mógł sobie dziobać, kiedy będę miał trochę czasu wolnego. Tak więc miłego grania, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, hej hej!